Gplay, commentary. Znowu, drugi raz, ponownie, po powrocie, jedziemy ciągle, tydzień później, raz na tydzień, commentary, życie rodziny Siren Head. Gplay, Minecraft, Gplay, Minecraft jest nasz. Witam was bardzo serdecznie z tej strony Gabor, w kolejnym odcinku commentary, kolejny odcinek Gplaya, <laughs> kolejny odcinek z Siren Headem. Bawmy się, on jest ostro zjechany ten odcinek, bo on ma ponad 1000 łapek w dół. Zobaczymy, jak to będzie, mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Kochanów chyba znowu będzie. Dobra, link oczywiście do filmu macie w opisie, jak i do twórcy. Bawmy się.
Leśnice.
Leśnice? Boże, to brzmi jak Leśnice. Ja mieszkam niedaleko Leśnicy, we Wrocławiu oczywiście. Mhm.
Tu mieszka rodzina Siren Head.
I teraz dobrze czyta. No kurde. Szacun. Nauczył się hop. Rodzina Siren Head. Z tego trzech jest takich normalnych. <laughs> To jest chyba jakiś upośledzony. <laughs> To jest chyba skinem do Minecrafta.
Pewnego dnia mieszkańcy okolicznej wsi porywają syna Siren Head
Ci groźni. <laughs> Te groźni mieszkańcy wsi <laughs> porywają.
i chcą dać go do cyrku jako atrakcję turystyczną.
Czy to będzie jakiś is that it reference?
Cała rodzina postanawia pokonać mieszkańców i znaleźć sobie nowy dom.
<laughs> Ale widzicie tą potężną bitwę pięciu armii. Trzech villagerów na dwóch Siren Headów.
Zobacz ich przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 16 tysięcy kciuków.
8 razy większych. No i znowu się nie udało. Jest miesiąc ponad po premierze i nie udało się ciągle.
Mam nadzieję, że dacie radę i...
1000 zabrakło. Też możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ warto, ponieważ komentary to jest jedna z lepszych serii na całym tym kanale. <laughs>
Niam, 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 jak się dzisiaj wyspałem. O, witajcie
Co go tak wibluje, wiglu boblu?
w mojej w ogóle jaskini.
Widzicie? <laughs>
A więc tak wygląda moja jaskinia, a tam w ogóle moja córeczka.
Co tak wible woble robi?
O, Siren córeczka, tak właśnie przygotowuje tutaj marchewki.
Halo. Siren córeczka.
Dobra, nie będziemy jej przeszkadzać.
Super, Siren Heady. Siren Head je marchewki, okej.
W ogóle muszę wam powiedzieć, że ostatnio nauczyła się ona po prostu już powoli wydawać dźwięk syreny.
Pamiętajcie, odpowiedzialny tatuś zawsze dba o to, żeby wasza córeczka nauczyła się wydobywać dźwięk syreny.
Także będzie niedługo mogła hipnotyzować.
Oj.
A, ja w sumie wam się nie przedstawiłem, już tutaj wam się pokażę.
Joinks.
Jestem bardzo duży, ja się nazywam Tata
Po co mi, czemu pokazujesz mi stopy? Ale tam jest twarz. Patrz mi w oczy, jak do ciebie mówię. Czy mniej więcej tak się czują ludzie, jak podchodzi ktoś do mnie i Gabor, dawaj na zdjęcie.
i witam was bardzo serdecznie.
Cześć stopy Siren Heada.
Wyglądam, jestem bardzo wysoki, no ciężko mi aż siebie tutaj objąć kamerą, dlatego nie będziemy mi się przyglądali.
Mhm.
Jestem poza tym
Było dłuższego selfie sticka, kurde, <laughs> kupić.
bardzo strasznym ogólnie potworkiem.
Mhm.
I ogólnie, jeśli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie na tym kanale subika z dzwoneczkiem, żeby
Na tym kanale subika z dzwoneczkiem.
Przygotowuje. O, żonka przyszła,
O, żonka Siren Head.
Cześć!
zobaczcie, jaka
Cześć!
Ale jakie to jest dziwne, że on zoomuje z tego Optifine'a i oni znikają.
przygotowuje śniadanko, mam nadzieję, że mi też przygotowuje. O,
Patrzcie, jest żona Siren Head. On zoomnął teraz i ona zniknęła. <laughs> Nie wiem, unika go ta żona.
przyszła, zobaczcie, no jaka ty jesteś piękna
O!
Jest taka sama jak ty.
żonka. Co tam u ciebie w ogóle, co? Gdzie byłaś?
No, wszystko dobrze, zbierałam, patrz, normalnie ziemniaki tutaj.
Mordowałem okolicznych wieśniaków.
Zrobiłam tam nawet plantację ziemniaczków, także na obiad mamy
O,
Joinks.
już ziemniaki. Tylko, słuchaj, nie mogę... Poszedłbyś może na polowanie z synkiem, bo synek tak by chciał się właśnie nauczyć hipnotyzować różne
no dobra.
A to nie córka? Czy oboje chyba rówieśnicy są?
zwierzęta, co?
Ty, a gdzie jest synek? Bo tutaj na razie widziałem tylko córeczkę, ona tam,
Ale to tak jest między rodzicami? Ja tam nie wiem, bo ja tam dzieci nie mam, ale to się serio tak mówi, gdzie jest synek? Gdzie jest córcia? Się nie mówi na przykład po imieniu, na przykład gdzie jest Gabor? Ja nie wiem, ja na przykład nie wiem, chyba po imieniu jest tak ładniej.
słuchaj, właśnie już marchewki robi na śniadanie.
<laughs> Ona ciągle stepuje.
Na
<laughs>
No.
razie przyrządza warzywka. Gdzie jest synek, co?
Synek tam, tam.
Nie mogę z tego stepowania ich, to jest tak piękne.
Marchewki robi na śniadanie. Na razie przyrządza warzywka.
Po prostu Sonic!
Gdzie jest synek, co?
Synek tam, tam, tam.
Sonic! <laughs>
Dobra, dobra, ja mu pomogę, słuchaj, go nauczę w ogóle.
Super.
Będę musiał
To w ogóle ma jakąś różdżkę, jakiś magic wand z leczeniem.
Tak.
go nauczyć. Dobra, także ja idę. O, tutaj jest jakaś zwierzyna, możemy się tutaj zaczaić. W sumie ja w tych krzaczkach i tak się za bardzo nie
<laughs> Ale no właśnie, byku. Masz 4,5 metra. Nie, on ma 25 chyba metrów. W każdym razie nie schowa się w takich krzakach.
schowam, bo jestem bardzo wysoki.
Tak.
My w ogóle potrafimy wiele rzeczy. Pokażę wam na przykład jedną z nich. Potrafię tutaj pum, taką aurę zrobić i później mogę robić pum i teraz na przykład jakby ktoś stał obok, to by został zahipnotyzowany.
Co?
Robić pum i teraz na przykład jakby ktoś
Co? Okej, możesz leczyć, możesz zrobić jakieś uderzenie soniczne. Okej. On rozwija tą postać.
stał obok, to by
Jestem ciekaw, gdyby gościu, który wymyślił to wszystko, właśnie zobaczył ten materiał.
został zahipnotyzowany.
Co ludzie z tym robią?
Tą małą sekwencją musimy teraz znaleźć synka, gdzieś on tutaj pewnie jest.
Mhm.
Może pójdziemy tutaj, rozejrzymy się tu.
Co za cięcie było jakieś taktyczne?
Musimy teraz znaleźć synka, gdzieś on tutaj pewnie jest. Może pójdziemy tutaj, rozejrzymy się tu.
Co za dziwne cięcie? Co synek cię woła?
Synku, gdzie ty jesteś?
Gdzie?
Gdzie jesteś, synku?
Znajdź dzieciaka.
O, tutaj jest. Zobaczcie w
Cześć.
To jest Enderman! <laughs> No, halo!
ogóle, jaki przystojniaka.
Czemu masz... <laughs> Gdzie on ma syreny? A ma syreny, dobra.
Synek w ogóle też tutaj ma właśnie głośniki po bokach. I synku, jak tam w ogóle? Co u ciebie? Gdzie byłeś?
No wiesz co?
Do szkoły idziesz?
Nie no, cały czas, no
Szkoła dla Siren Heada.
byłem też w szkole, spotkałem się z innymi kolegami, właśnie Siren Headami.
Dobra, ich jest więcej, bo że oni mają własną kolonię, to jest własne społeczeństwo.
Ale słuchaj, mam taki problem, bo oni już wszyscy potrafią hipnotyzować, a ja cały czas nie Potrafię, pomożesz
Jejku. Wow. Jesteś synem takiego właśnie przegrywa życiowego.
mi, nauczysz mnie?
No nie ma problemu, synku, w sumie wiesz co, tak naprawdę już jesteś duży, masz już 15 lat, chodź tutaj pójdziemy na
Tak? Tak?
15 lat, kurde, nie jest tak dużo młodszy ode mnie.
wolne pole. Słuchaj, pierwszą rzeczą, jaką Siren Heady muszą zrobić, żeby hipnotyzować innych, no to muszą po prostu zrobić sobie taką aurę.
Dobra. Tak?
To jest taka aura, która po prostu
Aha.
Muszą użyć randomowego moda z magią, ponieważ nie umiecie dobrze zaaranżować systemu aury, magii albo po prostu syren.
dodaje nam siły, mocy. Umiesz to robić?
Dobra, jaku to nie wiem, czy umiem to.
Spróbuj.
Czekaj, muszę się skupić.
Musisz się skupić i pomyśleć sobie, że dookoła ciebie pojawia się aura.
Okej.
Jeśli to zrobisz, to powinna się pojawić.
Wyobrażam sobie. Aha.
Ej, dobra, spróbujcie zrobić to razem z Gplayem. Znajdźcie jakąś magiczną różdżkę. O, mam chyba magiczną różdżkę. Dobra, mam swoją magiczną różdżkę. Powiedzmy, że to jest moja magiczna różdżka. I teraz co on mówi?
I pomyśleć sobie, że dookoła ciebie pojawia się aura.
Muszę się skupić. Okej.
Jeśli to zrobisz, to powinna
Wyobrażam sobie. Aha.
Dobra, wokół mnie wytwarza się aura. Wokół mnie wytwarza się aura. Auro! Halo! <laughs> Nie! Ej, ja też bym chciał umieć hipnotyzować aurą.
się pojawić.
Dobra, 3, 2 i 1.
No.
O! Jest!
Dobra, jest, udało ci się, synku.
Udało się!
Może też muszę odliczyć. 3, 2, 1. Auro? No taka jest ta aura, właśnie tak gplay uczy.
Jest!
Pięknie. Dobra, teraz kolejny krok, to musisz po prostu pomyśleć, że jesteś bardzo, bardzo zły i wtedy leci taki efekt.
Jest, no!
Boom! Widzisz?
Jestem!
Co tu się stało?
Pomyśleć, że jesteś bardzo, bardzo zły i wtedy leci taki efekt. Boom!
A, wybuchy.
Widzisz?
Jestem zły, jestem zły! Bum, bum!
No i świetnie. I został ostatni krok.
Tak.
Musisz się już tak wkurzyć mega, mega na maksa i dokonać po prostu aż trzęsienia ziemi.
Mega, okej.
Boom! Zobacz!
Okay. Wow!
<laughs> Ale czemu? Czemu?
Tato, to jest mega silne.
Widziałeś? To jest ostatni krok.
Dobra, to...
Jeśli taką falę puścisz na kogoś, trzęsienia ziemi, to jest tak naprawdę fala syreny.
Okej. I...
To nie jest żadna fara syreny, to jest trzęsienie ziemi.
Tu po prostu hipnotyzujesz innych i będą wykonywali twoje polecenia.
O! Dobra.
To jest bardzo proste.
To 3, 2...
Jak chcesz, to powtórz te wszystkie sekwencje. No.
Okej, wszystkie, czyli pierw tak.
Tak.
Raz.
Tak.
I teraz będzie 2 i 3.
Raz. Dwa. I trzy.
Bum!
W ten sposób. Moi kochani. Jak będziecie widzieć jakąś tajemniczą aurę, wybuchy i trzęsienia ziemi w lesie, ja bym uciekał <laughs> na waszym miejscu. To jest wyższy poziom tego, jak można rozpoznać Siren Heada w lesie.
Bum, wow, też mnie wyrzuciłeś.
Tak.
Pięknie.
Ale to nie mieliście wyrzucać, on miał syreną syrenę nadawać.
I teraz słuchaj, gdybym nie był Siren Headem, to byś mógł mnie
Kedem, Siren Kedem.
To?
zahipnotyzować. Patrz, tam jest zwierzyna w ogóle, będziemy musieli iść na polowanie.
Kidem chyba.
Tato, co to jest?
No co jest, synku?
Widzisz, Co to jest?
Co to jest?
Ty, tato, to jest jakieś...
Nie wiem, skąd to znalazłeś, co?
Tutaj leżało, to chyba jak my dorobimy tę falę, to się tworzą takie dziwne jakieś bloki chyba, co?
Ty, w sumie to ślady zostawiamy po sobie.
No.
To dzieciak uczy ojca. To się robi drugi... <laughs>
Wiesz, my ogólnie, synku, mimo wszystko jesteśmy dobrzy, pamiętaj, my
Ślady to... No.
Tak! Widać było w poprzednim odcinku.
Teraz już po tobie jest i po waszym mieście.
Ej,
Mówiłem, żebyś mu nie ufał! Gplay! Widać po tym wszystkim, co robicie, kochani.
nie chcemy hipnotyzować innych stworzeń, chyba że na przykład jesteśmy głodni i na przykład te krówki zahipnotyzujemy, żeby je zjeść.
Tak?
Tak, tak, tak. A myśleliście, że przyjść na weganizm na przykład? Wtedy w ogóle byście nie musieli hipnotyzować żadnych krówek, okej?
Ale ogólnie tam jest miasto i tam mieszkają ludzie, z ludźmi lepiej nie zadzierajmy, wiesz?
O nie.
Mhm, było widać w poprzednim filmie.
Ja cię boję, nam jakieś jedzenie.
Czekaj! Tam są jacyś ludzie, musimy uważać, nie pokazujmy się im, lepiej nie zadzierajmy, synku, chodź, wracamy do domu, okej?
Co? Tato! Jak? Ale ja chcę zobaczyć, jak oni wyglądają, ale dziwnie wyglądają w ogóle, tato,
No to widzisz, po co podchodzić bliżej?
No, ej!
czy to widzi?
No i gratulacje, idioto.
Synku!
Tato!
I schwytali cię, mówiłem, żebyśmy z nimi nie zadzierali, potrzebujemy cię stąd teraz wydostać, synku!
Co jest? Tato! Tato!
Czekaj, ja to teraz nie dam rady, ewentualnie trzęsienie ziemi, ale to nie.
Ale czemu trzęsienie ziemi? Czemu? Czemu? Co wy macie? Czemu wziąłeś randomowy mod na magię i przypisujesz to Siren Headowi?
Słuchaj, ja muszę iść teraz po jakieś narzędzia, po jakąś piłkę i
Halo?
Dobra!
ciebie wydostanę, tylko żebyś
Przecież ty jesteś... Ty możesz go wyciągnąć rękoma, pewnie jesteś taki wysoki, możesz wziąć ręce od góry do tej klatki i po prostu go wyciągnąć.
się nie zadzierał z tymi ludźmi, oni mają
Ale ani z nimi nie zadar, ani z nimi nie rozmawiał. O czym ty w ogóle mówisz?
inne technologie, my w sumie jesteśmy takimi stworzeniami, które wolą siedzieć w lesie, nie wychylać się za bardzo, a w ostateczności po prostu użyć siły hipnozy
Tak, było widać w poprzednim filmie. Mhm. Albo trzęsienia ziemi, tak?
i po prostu użyć syrenę. O!
Szybciej!
Ja nie mogę, Waldek, co ty tu robisz?
No! Siren
Jeszcze Waldka w to mieszają.
Head, no, no.
Mam
Aha! Przychodzi do ciebie kumpel, mówi do ciebie: siema Wiktor! A on ci odpowiada: siema człowieku!
problem, co ty tu robisz, Walduś?
No bo tak to wygląda, przychodzi do niego, on normalnie go po imieniu, a oboje są Siren Headami i on do niego:
Słuchaj,
Cześć, cześć, Siren Head, no, no, no.
cześć Siren Head, no.
mam problem, wiesz co? Masz jakieś może narzędzia w domu, nie wiem, jakąś piłkę czy coś?
Ty.
Synek wpadł w pułapkę ludzi, słuchaj, trzeba go mu pomóc, wiesz?
To? O nie, mam, jasne, że mam pan. Znowu ci ludzie, ja ich nienawidzę, słuchaj.
Słuchaj,
Ten cień jest nieregularny, czemu nienawidzisz ludzi?
Musimy iść się z nimi rozprawić.
no
Ale czemu wy... Przed chwilą było mówione, że jesteście friendly, że jesteście kumple, a teraz
No.
ogólnie my z nimi lepiej nie zadzierajmy, wiesz.
rozprawić, tak? Dobrze.
Oni tak naprawdę mają inne metody, wiesz, tak naprawdę władzy i potrafią wykorzystać swój umysł do swoich niecnych celów.
No.
Jak każdy prawdopodobnie organizm na świecie.
I zobacz, w taki prosty sposób schwytali mojego synka.
Prawie.
Chodź, zobacz, tam są ci ludzie, widzisz? Po cichu pójdę
A synka nie ma?
Ojejku,
Czy
i postaram się go
znowu oni, no.
synek jest?
uwolnić, wiesz? Okej.
Dobra, dobra, to chodź, lecimy, lecimy,
Ej, czekaj.
Ale synka nie ma.
jak coś.
Ej, gdzie jest ten
Nie ma synka.
Nie ma?
Boże, kocham, że mogą być maksymalnie dwie osoby mówiące. Nie może być trzech aktorów głosowych naraz.
synek?
Ej, nie ma go w ogóle, gdzieś go zabrali.
Wzięli go już! Czekaj!
Ożwy, oni tam stoją.
O!
Ale po co? Po co ty szedłeś po kilów? Mogłeś Waldka wziąć, po prostu na creative rozwalił te bloki. Jezu święty.
Uważaj, uważaj.
Ja im pokażę! Chodźcie tutaj, wy!
Kazik, spokojnie.
O Jezus, here comes that boy.
Shit water. Nie, ja już mam dość tych ludzi, mam już dość, rozumiesz?
Uważaj.
Chodź
<laughs> Znowu i kopię piętro.
Gadajcie, gadajcie, gdzie jest synek.
tutaj, policzcie się ze mną! Gadajcie, gdzie jest!
Gadajcie, nie będziemy...
Czy on...
Tych ludzi, mam już dość, rozumiesz?
Poczekajcie, bije się z nimi, oni nie mają
Chodź tutaj,
Gadajcie,
reakcji, on stanął, wszedł w menu NPC, custom NPC prawdopodobnie, włączył im
policzcie się
gadajcie, gdzie jest
ze mną!
skrypt,
synek.
Gadajcie, gdzie
Gadajcie.
żeby go biły. Piękne!
jest!
Nie będziemy was hipnotyzować na razie, ale macie powiedzieć, gdzie jest
Gdzie jest? Silni są!
Ale oni nic nie mówią, to są jakieś krasnoludy.
synek. Rozumiecie?
No właśnie.
Bo zaraz użyjemy swoich mocy. Mów. Nie powiesz? O ty cwaniaku.
O
Ale on nawet nic nie mówi. Może oni są głusi, zaatakowaliście głuchych ludzi.
Jak tam, Kazik?
ty!
Wszystko dobrze?
No
Jaki Kazik? To był Waldo! <laughs>
Mów.
Co?
Jak tam, Kazik?
ty!
Wszystko dobrze?
Przecież to był Waldek, nie Kazik.
No oni są mocni, to mega, słuchaj, ja nie wiedziałem, że...
Naprawdę jeden gościu z diaksowym mieczem pokonał Siren Headów. W poprzednim filmie potrzebne było TNT, a tutaj sobie po prostu radzą, tak?
Ale wiesz co, musimy ich w końcu chyba powstrzymać. Ja mam tego dość, ja używam swojego. Proszę, uważaj gplay, uważaj, boom.
Uważaj. O nie! O je!
Swojego, proszę, uważaj gplay, uważaj, boom.
Uważaj! O nie!
Te efektowne cięcie. Widzicie ten boskość montażu?
Tego dość, ja używam swojego. Proszę, uważaj gplay, uważaj, boom.
Uważaj! O nie! O jak!
A i nagle znikli, trzęsienie ziemi znikło. Podoba mi się to, spoko, fajny montaż. Szkoda, że zły.
Wykorzystałeś swoje nasze umiejętności, o dobrze, przynajmniej życie już mi się odrodziło.
Tak.
Wykorzystałeś naszą
<laughs> Nie, wykorzystam siłę montażu, tylko tak źle zrobiono, że to hit.
moc, słuchaj, a byliśmy umówieni, że nie wykorzystujemy na ludzi swoich mocy, co?
No
To na co są te... To wy jeszcze między sobą toczycie bitwy? To na kogo macie je wykorzystywać, jak nie na ludzi?
wiem, słyszysz, że oni cały czas po prostu tylko i wyłącznie nam uprzykrzają życie. Ja już mam tego dość, ja się...
Ale jak uprzykrzają, to sami do nich podeszliście.
Jeszcze ci syna porwali, rozumiesz to? Ja
No wiem,
Jak oni się sam dał
mam ich
wiem.
złapać?
dość, będzie po nich, lecimy na nich.
No dobra, to dawaj, idziemy na nich. Słuchaj, ja ich nie hipnotyzuję, ja co najwyżej mogę użyć trzęsienia ziemi, żeby ich po prostu wykatapultować do góry, słuchaj, bo ja wolę z nimi nie zadzierać.
<laughs> To katapultować.
Dobra, bum, poleciał.
Ja powiem ci tak, oni są
Boże, jak to jest głupie.
mega...
Tu zatrzymaj.
Halo, halo, ludzie.
Dobra!
A ja się rozejrzę i poszukam tutaj synka gdzieś w pobliżu.
A jeszcze stawiłeś 3 na 1 go bije, tak?
Ja
Synku, gdzie jesteś? Gdzie cię porwali te łobuzy, te zbiry
Gdzie jest w ogóle całe miasto, to jest pusto na ulicach.
jedne? Ci ludzie to naprawdę są zbiry. Oni myślą, że my jesteśmy źli jako Siren Heady, a tak naprawdę to oni są źli.
Wy jesteście zbiry. Tak, wy.
Jedyną rzeczą, jaką mógłbym tutaj zrobić, to po prostu ich wszystkich zahipnotyzować i wykonywali mi moje polecenia, ale obiecałem sobie, że już nigdy tego nie zrobię, bo to prowadzi tak naprawdę do klęski.
No to zrób to.
I chwila.
A, do klęski, super. Czyli przejęcie całego miasta tak <laughs> naprawdę prowadzi do klęski.
Naprawdę, dało się chyba znaleźć lepszy system całej hipnozy, tak?
Co to jest? Jakiś Siren Head tutaj był uwięziony, pewnie tutaj był mój synek uwięziony. On na pewno gdzieś tutaj musi być.
O nie.
Ej ludzie, gadajcie, gdzie jest mój synek?
Ja cię!
Widzieliście gdzieś go?
Tak, wow, ale teraz jesteś ty normalnie, prawdziwy Siren Head. Wiesz co, ja widziałem twojego synka, chodź, ci pokażę, chodź.
Gdzie jest?
Chodź, chodź za mną.
Mów.
To jest...
Natychmiast, słuchaj, będzie cię czekała sowita nagroda, jeśli, słuchaj, mi o tym powiesz, wiesz?
<laughs> Hop, chodzi tyłem.
Naprawdę?
No.
No dobra, dobra, to w takim razie chodź za mną, ja ci wszystko pokażę, co chcesz wiedzieć, bo dzisiaj właśnie spotkaliśmy Siren Heada, ale nie tak dużego jak ty. Ty jesteś
Spotkaliście słabe przebranie Endermana i to się podaje za Siren Heada.
giga Siren Head, wiesz?
Ja jestem Siren Head tata, słuchaj, po
Giga. <laughs> Jak mama świnka, jak tata świnka normalnie.
prostu i mam córkę i syna i właśnie mi porwaliście syna ogólnie.
Aha, dobra.
I się biłeś go z kilofa.
Dobra, to chodź, to ja ci pokażę, gdzie on jest i wiesz, co robisz?
I on nawet to olał.
Co? Nie, nie bij mnie.
<laughs> Jaki zapłon,
Jest.
Mi porwaliście
poczekaj, ile mu to zajęło? Liczymy.
syna ogólnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra, to chodź, to ja ci pokażę, gdzie on jest i wiesz,
6 sekund! Dostajecie bułę na ulicy z kilofa w klatkę piersiową po 6 sekundach. Coś z tym robicie.
Co robisz? Co? Nie, nie bij mnie.
Ale no to już
<laughs> Nie bij mnie. Grrr.
dawno uderzyłem, słuchaj, bez przesady.
I znowu, znowu.
Dobra, uspokój się, idziemy.
A bo oni chyba takie lagi mają.
Ja tutaj tak naprawdę w ogóle przyszedłem tylko po syna i wracam już do swojego obozowiska, słuchaj. Nie chcę tutaj... Ej, co ty mi tutaj otwierasz? Co ja
No prowadźcie do syna, jełopie.
mam tam włazić, czy co? Co ty chcesz ode
Tak, tak.
Uderz głową o sufit.
mnie?
Tak, tam wejdź, tam jest twój syn, tam jest twój syn, wejdź tam, wejdź.
A ja się tutaj nie zmieszczę, słuchaj, jestem za wysoki, byś musiał mnie tam wepchnąć siłą.
To się... Dobra, dobra, to idź tam, 3, 2, 1,
No.
<laughs> Jednak się zmieści.
okej, dobra.
Chyba, jak on jest tak, to chyba go tak wepchali. <laughs> Boże
Ała, dobra,
Wejdziesz, świetnie, udało się.
święty.
jakoś się
To jest ten sam cyrk, halo, czy to jest nawiązanie do It?
zarabiać na biletach, synek, wiesz?
Ja cię, ej.
Jesteś, halo?
Syn zostali ziemi, jesteście teraz
Laguje wam voice chat, debile.
moimi maskotkami i wiesz, co ci jeszcze powiem? Będziesz razem z synkiem występował w cyrku, tak?
Co?
Będziemy jeździć po świecie i pokazywać, jakie to są, jak wyglądają Siren Head. Także siedź
Jak wyglądają Siren Head? Tak, a jak wygląda głupi... A, dobra.
cicho normalnie i pracuj dla mnie, a teraz na razie.
O, ty pożałujesz tego, pożałujesz
O,
Ten, co zrobił, wyważył mu wszystko.
tego. Bum, widzisz?
o nie, o nie, o nie, szybko, szybko, szybko.
Potrafię
Ojejku.
<laughs> On złożył te drzwi znowu.
wysadzać wszystko i co?
Nie!
Damy sobie radę.
Jak tak, tak, jak tak po twoim synku i znajdziemy normalnie twoją rodzinę, całą ich pokonamy, ja lecę.
Ta, nie
Na razie.
Ma mowy. Kurczę, muszę, słuchajcie, znaleźć się stąd jakoś wydostać. Wrobił mnie ten człowiek. Myślałem, że tutaj
On cię nie wyrobił. Ty po prostu sam jesteś takim debilem.
będzie mój... Nawet tutaj głowa mi się nie mieści, widzicie? Głowy to mam po prostu w suficie i tu będę musiał użyć...
No to jak ty wszedłeś tamtymi drzwiami, głupi? Tata!
Synku!
Tam też wchodź, temu też się głowa zatapia.
Synku, co ty tutaj robisz, co? Wszystko dobrze?
I mnie porwali mnie, tato, porwali mnie i mówią, że
A jesteś Enderman. Przecież wy się możecie teleportować! A! Wy możecie się teleportować! Halo, poprzedni film, jakaś kanoniczność, cokolwiek!
normalni ci ludzie, ja nie chcę.
Oni myślą, że my będziemy ich maskotkami w cyrku i
Tato.
Jesteście maskotkami idiotyzmu!
będą na nas zarabiać pieniądze.
Tak.
Musimy się stąd jakoś wydostać.
Tato.
Ja zarabiam na was pieniądze. O właśnie. <laughs> Możecie łapkę w górę zostawić pod tym filmem.
Synku, ja mam kilof, może ty tutaj na przykład zrobimy jakieś, nie wiem, podziemne przejście.
Musimy ich pokonać, no. Dobra.
A to czemu wyrzuci? Czemu każe dzieciakowi robić?
Weź tutaj wykup podziemne przejście, a ja tutaj spróbuję się
No. Dobra, to kopię.
A, i tutaj się mieścisz, tak?
jakoś wydostać. Nie wiem, zrobię trzęsienie ziemi czy coś, ty tam ładnie kop.
Dobra.
Okej, dobra.
Kopię, kopię.
Korzystać tu na przykład na tej ścianie, także 3, 2, 1, boom! Wow, nie jest to takie proste. Zniszczyliśmy
Jest bardzo proste. Klikasz chyba przycisk 1 i masz trzęsienie ziemi.
tylko ścianę tutaj przekopać, uwaga.
No i oczywiście budżet ucięty i drugi... Synek już nie mówi, tak?
Zaraz mi się
Synek już jest po drugiej <laughs> stronie świata, się przekopa przez jądro całe i jest na drugiej stronie świata już.
załaduje ten efekt. Myślę, że tutaj jesteśmy w stanie się przebić. 3, 2, 1, boom. I... Oj, niestety się nie udało.
O, oj, nie, nie, byczku, -1.
Potrzebuję więcej siły. Także weźmiemy tutaj, wskrzeszymy sobie aurę i nie wiem w ogóle, gdzie jest moja żona, która powinna też nas wspierać i boję się o córkę.
Wskrzeszymy sobie aurę.
Ej, co to było? Co to jest? Ja nie mogę.
Jaki money heist po prostu, co tu się dzieje? Dom z papieru to jest. To jest trailer 5. sezonu Domu z papieru.
Przybyłam z odsieczą!
O! Żonka, ja myślałem tak naprawdę, że o nas zapomniałaś.
No, jestem, tak!
Uciekamy stąd.
Ej, a synek?
Słuchaj, ci ludzie nas tu złapali i myśleli, że my będziemy ich po prostu maskotkami w cyrku, ale my się tak łatwo nie damy.
A syn? A syn? Gościu, przyszedłeś uratować syna i uciekasz bez syna.
Zawsze możemy ich zahipnotyzować i kazać im wszystko.
Czemu wszystko chcesz wysadzić? Czemu ty wysadzasz?
Tak, mam taki...
Co jest z tobą nie tak?
I porwali naszą córkę i wszystko rozwali.
A co z synem?
No.
Ja, tutaj oni mają jakieś w ogóle broń, jakieś
Dedryczne rzecz. Zbroja dla Siren Heada.
ich własną bronią.
Okej. Okay. XXXXL? <laughs> Mam rozumieć?
Tam jest jeszcze...
Walam i szukam naszej
<laughs>
Nie wiem, czy nie będziemy musieli się wynieść, bo przez tych ludzi to jest po prostu masakra. Bum, bum.
Czemu zabijacie niewinnych ludzi?
Słuchajcie, będę im tutaj robił pełno szkód i
Co ci zrobił farmer? Co ci zrobiła owca? Co za człowiek? Nie, potrzebuję chwilę przerwy. Daj mi chwilę, RJ, ja...
A nawet już się przygotowuję do jednej wielkiej hipnozy, którą po prostu
A, to teraz już nie dąży do klęski, tak? Teraz to już nie jest klęska.
Ludzie, gadajcie, gdzie jest ta córka, bo pokażę wam, kto tu...
Oni nie mówią, to są NPC.
Ej, a ty co tutaj robisz mojej córce, co? Córeczko, córeczko, wszystko w porządku?
Ha, ha, ha.
Co ty jej robisz, co?
Tak, wiesz, jak to co, zamykam ją tutaj, ona tutaj teraz będzie normalnie sobie siedzieć i mnie to nic nie...
Ona już była zamknięta.
Co ty robisz?
Córkę <laughs> zamknąć! Znowu GPlay bije swoje dzieci. Piękne.
Jak to co, zamykam ją tutaj, ona tutaj teraz będzie normalnie sobie siedzieć i
Znowu GPlay zatruł swoje dziecko. Znowu je bije, tak? Boże święty.
mnie to nic nie... Co ty robisz? Chodź tutaj, to się policzymy, to się policzymy.
No to dawaj, no to chodź.
Na niego, ludzie, wszyscy!
Ja się ciebie nie boję. Nie
<laughs> O nie, to te groźne villagery.
Na niego!
boję się was, ludzie, nie boję się was. O
Tak jesteś
Te,
nie, za
mądry?
oni go biją.
dużo ich jest, za dużo ich jest.
Haha.
Dobra, będę musiał, słuchajcie, szybko gdzieś wejść na jakiś ten górkę.
Hipnotyzuj, nie wiem, groziłeś hipnozą, chyba faktycznie nie umiesz, chyba faktycznie masz psychę, co?
I po prostu, dobra, także boom, aura, boom.
Nas, nie ma opcji. Co to jest?
To leczy!
Co się dzieje?
Zdenerwowanie i
Zdenerwowanie! Zdenerwowanie.
jeden, boom!
<gasps> Co jest?
Polecicie! Zostaliście zahipnotyzowani.
Zbugowałeś się.
O nie, sam wpadłem w ogóle gdzieś, słuchajcie, w trzęsienie ziemi.
Czy cięcie, czy będzie efektowne cięcie?
Muszę jeszcze jedno trzęsienie ziemi puścić, które zaraz będzie. O, macie się teraz mnie słuchać, macie wszyscy stać w miejscu i mnie przestać atakować.
Zbugowany, tak?
Dobra, także trzęsienie ziemi nie mogę puścić.
Chyba cięcie. A nie, dobra, naprawił się.
Dobra, udało się, udało się.
Co jest?
Teraz
Co to jest? Co to jest?
wskazuję ci stać i teraz się będziesz
A to jakieś syreny? Halo, dźwięk syren?
mnie słuchał, okej?
Dobra, dobra, będę się ciebie słuchał. Dobra, ale
Syreny? Zapomnieliście o najważniejszym?
czego chcesz? Czego od nas oczekujesz?
Wy wszyscy macie tutaj w ogóle, macie tu przyjść w ogóle, macie stać, natychmiast stać, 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 nie bijcie mnie, rozumiecie?
Ja cię...
<laughs> Czy tamten gościu kontroluje te custom NPC?
Dobra, i teraz macie tutaj zostać wszyscy i nie fikać, bo ogólnie inaczej to, słuchajcie, skończy się tak, że wy będziecie stali, a ja
Dobrze, dobrze, oczywiście. Tak, tak. Dobra.
Czem?
was wszystkich podpalę i tyle będzie z tego, rozumiesz?
Dobrze, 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 spokojnie. Co?
Rozłożyć czerwony dywan i po czerwonym dywanie moją córeczkę wyprowadzić z tego więzienia.
No to masz niezłe życzenia.
I to natychmiast, natychmiast, szybciutko, szybciutko.
Oczywiście, oczywiście.
Na
A czerwony dywan?
Chodź tutaj.
czerwonym dywanie, słuchaj. To jest moja
Ma czerwony dywan.
Czerwony dywan.
księżniczka i ja sobie nie pozwolę, żeby ją tak traktowano.
W końcu zajęło ci to 16 minut akcji z jednym słabym cięciem, żeby w końcu to ogarnąć. No gratulacje. W końcu ich zahipnotyzowałeś.
Okej? To masz poinformować wszystkich, że Siren Head rozkazuje wysadzić to całe miasto raz na zawsze.
Tak.
Czemu? Człowieku, co ty mówisz?
Żeby go więcej nie było, okej?
Co? Dobrze, okej, rozwalam swoje własne miasto. O, mój domek biedny, tak, rozwalam
No, właśnie
Przecież TNT jest pogromem na Siren Heady, halo! Przecież...
Gdzie jest w ogóle żona? Gdzie jest ten syn ciągle kopie? On ciągle kopie w tym cyrku.
Walam to.
Tak, właśnie tak, świetnie, słuchaj.
I 3, 2, 1.
I powiedz, że każdy ma wysadzić swój domek. Każdy to ma robić, słuchaj, w mieście.
Każdy. Ja to zrobię nawet.
Co ty w ogóle mówisz?
Bez wyjątków, bez wyjątków. No dobra, jak ty, to ty, tylko uważaj na moją rodzinę, żeby się nikomu nic nie stało.
Dla ciebie wszystko, Siren Head. Dobrze.
Przecież chcesz wysadzić całe miasto, tak się nikomu ma nic nie stać.
I na moją córkę i moją żonę, okej. Także on tutaj będzie wysadzał ładnie.
Oczywiście.
Ja stąd muszę się jakoś, kurczę, wydostać. Mamy tutaj dirta, dobra, podsadzimy się. Dobra, także sytuacja myślę, że została opanowana. Ja spróbuję tutaj...
Tak. <laughs> Czemu mnie zawsze boli głowa, jak to oglądam.
Ten, no.
Hipnotyzowałem.
A syn?
O, jest córka, jesteście, dobra.
Tak, jest córka.
Wracamy do
A syn ciągle kopie.
domu.
To są wszyscy.
Zrobiłem
No.
Nie wszyscy.
antydestrukcję ich własnego miasta, rozkazałem, zahipnotyzowałem ich i sami siebie zniszczą i zniszczą całe swoje miasto, wiesz?
Słuchaj.
Nie dało się zrobić tak od początku, głuptaku.
To jest dobry pomysł. A co z synkiem? Gdzie jest synek?
Ciągle kopie.
Ty, synek kopie cały czas. Synek kopie w cyrku w ogóle dziurę, zapomniałem, że kazałem mu kopać dziurę w cyrku.
Kopie? O nie!
Także idziemy po synka.
Ja przepraszam, czaty. Po każdym takim filmie boli mnie głowa. Po każdym takim filmie mam dość. Link do oczywiście filmu komentowanego jest w opisie, do twórcy jest w opisie. Ja naprawdę nie chcę tego robić. To, jak głupie to jest, to już nawet nie jest żenujące, to jest po prostu głupie. Boli mnie głowa po tych filmach. Chcę mieć spokój, chcę, żeby to było w miarę normalne, ale tego jest więcej. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijcie do RG'ego na Instagrama, albo na YouTube'a, albo na oba. Zostawcie obserwację, suba, bo on to jeszcze musi montować. Dziękuję wam gorąco za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał, a ja idę leczyć ból głowy. Do następnego, czaty. Cześć, cześć.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like